Witajcie kochani w nowym filmie. Dziś zapraszam Was na home decor. Pokażę Wam rzeczy, które ostatnio wpadły do mojego mieszkania i troszeczkę Wam o nich dzisiaj opowiem. Także zabieramy się od razu do roboty. Pierwsza i największa rzecz to jest kosz, który dostałam od mojej mamy. Kosz wiklinowy. Powiem Wam, że ten kosz ma już naprawdę wiele, wiele lat, ale mama postanowiła się go pozbyć. No i ja mówię, słuchaj, no nie wyrzucaj, no aż szkoda, daj mi. E, zawiązałam sobie na nim tutaj wstążkę, włożyłam do niego poduszkę i koc i ustawiłam go u siebie w sypialni. Także kosz sprawdza się świetnie, chociaż zastanawiam się, czy nie przemalować go na biały kolor, żeby jeszcze lepiej komponował się u mnie w salonie, ale powiem Wam, że jak na razie jest ok, kosz daje radę, także widzicie, fajne rozwiązanie i zawsze takie kosze wiklinowe to jest coś, gdzie możemy coś tam schować. Kolejna rzecz, którą dostałam od mamy, są to obrazki. Obrazki z ikea. E, mama pomyślała o mnie, będąc w ikea, jak zobaczyła te obrazki, bo mówi, że ja już coś takiego w domu mam, no i fajnie by to razem wyglądało. I rzeczywiście, słuchajcie, to są te obrazki. O, a ja w domu mam już taki swój portret, też tak właśnie rysowany, który dostałam od marki Avène. I mm, mama rzeczywiście miała tutaj rację, bo jak tylko zobaczyłam te obrazki, to mówi, kurczę, fajnie będą się komponowały właśnie razem z tym portretem. Dokupiłam do nich tylko dwie ramki w Pepco za jakieś niecałe siedem złotych. No i teraz te ramki wiszą tutaj właśnie przy tym moim portrecie, komponują się świetnie. A skoro jesteśmy przy rzeczach od mojej mamy, to muszę Wam wspomnieć o czymś, co pokazywałam Wam również w którymś z moich vlogów. I jest to worek do pieczenia, do pieczenia, do gotowania, do robienia ziemniaków na szybko, w cztery minuty. Ja ten worek już przetestowałam, więc mogę Wam na jego temat troszeczkę więcej powiedzieć, a też pytaliście się co i jak. Worek jest z takiego całkiem fajnego materiału. Troszkę w dotyku sprawia wrażenie, jakby to była taka poduszeczka, jakby był czymś wypchany. Wewnątrz wygląda tak. Łatwo się go pierze. No i co? Wrzucamy tutaj nasze ziemniaki i rzeczywiście te ziemniaki się w tym worku robią. Za pierwszym razem przetestowałam na takiej średniej mocy mikrofalówki i powiem Wam, że po tych czterech minutach te ziemniaki były jeszcze takie lekko surowe. Natomiast kiedy zwiększyłam moc na tą największą, no to rzeczywiście cztery minuty i ziemniaki gotowe. Powiem Wam, że to jest naprawdę świetna alternatywa do takiego standardowego gotowania ziemniaków. Zwłaszcza jeżeli jesteście w domu, potrzebujecie na szybko coś zrobić, przygotować sobie obiad czy na przykład kolację. No i to będzie świetne, świetne dla Was rozwiązanie. A takie worki możecie dostać w internecie. O ile się nie mylę, są na stronie AliExpress, ale widziałam też na innych stronach. Postaram się Wam w opisie tutaj pod tym filmikiem wrzucić adresy, linki do miejsc, gdzie możecie taki worek zakupić. On kosztuje naprawdę grosze, a jest to świetne, świetne rozwiązanie.
Jeżeli jesteśmy przy kuchni, to muszę Wam również pokazać jedną rzecz, do której do kupna której zainspirowała mnie Adzi z Irlandii. I to jest taka krajalnica, o ile się to tak nazywa. Kupiłam ją w Lidlu i służy mi oczywiście ona do krojenia i do ścierania warzyw oraz owoców. Ona tutaj ma różne opcje, jeżeli chodzi właśnie o grubość tarki, o te oczka. Krajalnica jest z plastiku. To się, tą górę się zdejmuje, łatwo się to myje um, i naprawdę szybko przygotowuje warzywa. Jeżeli dużo gotujecie, jeżeli lubicie spędzać czas w kuchni, to będzie dla Was świetne rozwiązanie. U mnie się to sprawdza, Massimo też polubił właśnie taką, powiedzmy, tarkę, krajalnicę. Naprawdę świetna sprawa. Ja ją kupiłam w Lidlu za niecałe czterdzieści złotych i służy mi już jakiś czas. Na razie jest ok, nic się z nią nie dzieje, nic mi się tutaj nie rysuje, te noże cały czas są takie, jak powinny być. Także jeżeli będą w Lidlu, to sprawdzajcie, bo może rzeczywiście i Wam coś takiego się przyda. Ok, i ostatnia rzecz do kuchni to jest coś, co wpadło w moje ręce w tym tygodniu i też jest to z jednej strony dla mnie nowość, ale też z drugiej strony coś, co już dobrze znam. I mowa oczywiście o dzbanku z filtrem, dzbanku filtrującym marki Dafi. Tutaj jest taka wersja, w której mam dwa filtry, dzbanek i dodatkowo jeszcze taką fajną butelkę, do której możemy przelać naszą przefiltrowaną wodę i ze sobą zabrać. Dzbanek, powiem Wam, jest całkiem fajny. Dlaczego mówię, że jest to nowość? Ponieważ tej marki jeszcze u siebie nie miałam, a z drugiej strony tutaj mamy filtry, które mają dawać nam wodę pełną magnezu. Um, więc jest to dla mnie nowość, bo czegoś takiego nie próbowałam. Nie wiem, jak taka woda smakuje, czy jest inna od standardowej, ale na pewno jak sprawdzę, to dam Wam znać. A dlaczego nie jest to nowość? Ponieważ ja już mam taki filtr, co prawda Brity, i sprawdza się on u mnie bardzo dobrze od wielu lat. No i zobaczymy. Zmienię na ten za jakiś czas, po, przetestuję i dam Wam na pewno znać. A jeżeli Wy znacie te filtry, jeżeli znacie markę Dafi, to też koniecznie napiszcie, co sądzicie na ich temat w komentarzach. Ok, kolejna rzecz, kolejna rzecz, kolejna sprawa, o której tutaj muszę powiedzieć, to jest coś do szafy. Ponieważ widzieliście też w którymś z moich vlogów, że robiłam porządki w szafie i padło bardzo dużo pytań na temat jej zawartości. Chodzi oczywiście o takie plastikowe pudełka, do których chowacie sobie buty.
Ja mam tutaj akurat ten mały rozmiar, ale są trzy. Jest taka opcja dla damskich butów, jest opcja dla męskich butów i jest opcja na kozaki. Ja teraz ostatnio kupiłam sobie jeszcze kilka tych pudełek. Dostaniecie je w Leroy Merlin. One są w cenach od około pięciu złotych do około dwunastu złotych, a więc nie są to jakieś duże wydatki. Natomiast te pudełka, tak jak wspomniałam, one są plastikowe, mają tutaj taką rączkę, dzięki której możecie sobie je tam skądś wyciągnąć. A poza tym a, widzicie wasze buty w środku i nie musicie też szukać po pudełkach czy po jakichś innych miejscach, gdzie są konkretne buty. Ja wam powiem tak, ja nienawidzę tych standardowych kartonowych pudełek na buty, nie trzymam w nich moich butów, poza tym one nie wyglądają jakoś estetycznie w naszej szafie i zawsze miałam ten problem, w którym pudełku znajdują się jakieś buty. Odkąd kupuję te, jestem bardzo zadowolona. Nie wyobrażam sobie teraz, żebym dalej trzymała moje buty w takich właśnie standardowych pudełkach, ale też nie wyobrażam sobie trzymania moich butów luzem, ponieważ ja o te buty dbam. A więc jeżeli szukacie jakiegoś takiego fajnego rozwiązania, to sprawdzajcie w Leroy Merlin. Te pudełka często pojawiają się na promocji. Naprawdę warto, świetne rozwiązanie do Waszej szafy, no i przede wszystkim porządek. Ok, e, czyli mamy już kuchnię, mamy już szafę i teraz przejdziemy do łazienki. Będąc w Leroy Merlin, pomyślałam również o czymś, co było mi potrzebne na takie moje maleńkie mydełka. I tutaj Wam pokażę, to jest mydelniczka, którą również tam zakupiłam. To nie jest mydelniczka jakaś z jakiegoś dziwnego tworzywa, ciężkiego tworzywa, która może Wam się zbyć, zbić. To jest po prostu plastik. Ona ma takie fajne srebrne wykończenie, które właśnie idealnie pasuje mi do łazienki. Jak widzicie, ja mam tutaj w niej te moje małe mydełka i jest to dla mnie świetna opcja i świetne rozwiązanie. Bardzo dobrze się myje, nic nie odpryskuje, nic się z nią nie dzieje, jest leciutka. I widziałam, że są jeszcze takie zestawy na szczoteczki, jest też pojemnik na mydło i myślę, że skomponuję sobie całość, ale o tym dowiecie się już w innym filmie. Kolejna rzecz, którą również kupiłam z myślą o łazience i również w Leroy Merlin, to jest koszyczek. Um, to jest koszyczek wiklinowy biały, który ma tutaj materiał, dzięki czemu możecie go spokojnie zdjąć, wyprać i później nałożyć na ten wasz koszyczek. A jak widzicie, ja sobie tutaj trzymam w nim moje takie domowe sprzęty, czyli tutaj mam kombajn, mam peeling kawitacyjny, mam moją szczotkę Clarisonic. Trzymam sobie to po prostu wszystko w jednym miejscu. Fajnie to wygląda, łatwo się czyści, nic się z tym nie dzieje i za taki koszyczek zapłaciłam chyba jedenaście złotych. Są też w innych rozmiarach, w innym kształcie, także też sprawdzajcie w Leroy Merlin, bo można sobie fajne rzeczy skompletować właśnie do łazienki. I ostatnia rzecz do łazienki, i tutaj muszę powiedzieć niezawodne Pepco, w którym zawsze można znaleźć jakieś skarby. Potrzebowałam czegoś na moje babeczki z Aromatelli. Babeczki, które widzieliście również w moim haulu kosmetycznym, które kupiłam na targach. I nie chciałam żadnego jakiegoś typowego koszyka, jakiegoś pudełka. Po prostu chciałam, żeby to było coś fajnego, co będzie ładnie się komponowało na wannie, przy wannie, co się będzie szybko myło i dobrze myło, ale też co będzie fajnie się komponowało z butelkami, w których trzymam sól do kąpieli, a które również pokazywałam Wam w którymś tam z moich home decor hauli i które również są z Pepco. I słuchajcie, znalazłam lampion. To jest szklany lampion z takim tutaj sznureczkiem. Tutaj też ma sznureczek. No oczywiście jego przeznaczenie jest na świecę, ale jak tylko go zauważyłam, to mówię, kurczę, ale to będzie fajna sprawa. I zobaczcie, włożyłam do niego moje babeczki. Tutaj idealnie mieści mi się dłoń. Też troszeczkę takie jest zabezpieczone, że nic tam mi jakoś tutaj po ściankach nie będzie kapało. A, a naprawdę świetnie wygląda przy tych moich butelkach i świetnie wygląda przy wannie. Zapłaciłam też za niego jakieś niecałe dziesięć złotych. No i rozwiązanie jest. <laughs> Śmieję się zawsze, że jeżeli czegoś szukam do domu um, takiego na szybko, nietypowego, ale też taniego, to zawsze trafiam do Pepco. Um, I powiem Wam, że ostatnio nawet jak byłam, to tam patrzyłam, jaka jest nowa kolekcja. Dużo fajnych rzeczy, dużo rzeczy na balkon, które mnie również zainteresowały i oczywiście świąteczne dekoracje. Więc jeżeli szukacie czegoś do Waszego mieszkania, do Waszego domu, to koniecznie sprawdźcie w Pepco, bo może tam właśnie na to traficie. Dobra, i to będzie tyle, jeżeli chodzi o moje rzeczy z tego haula do domu, home decor. Wiem, że jedzie do mnie stolik, który dostałam od mojej siostry. Będę mieć jeszcze kilka rzeczy, o których Wam już powiem w następnym filmie, a myślę, że taki kolejny home decor pojawi się dopiero po świętach, ale nic Wam tutaj więcej nie będę zdradzać, także czekajcie cierpliwie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co Wam wpadło do Wasze ręce, do Waszych mieszkań, do Waszych domów w ostatnim czasie. Czy znacie te rzeczy, o których Wam tutaj dzisiaj powiedziałam i co ich na ich temat sądzicie? A może Wy polecicie mi również jakieś ciekawe sklepy z dekoracjami do domu? Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Buziaki, pa!